Ana Grande z Go Sportu, różowo-fioletowy z frędzlami, idealny dla dziewczyny w wieku 4 do 7 lat, taki do 1,33 m, fantastycznie się sprawuje.
Dobra, dzięki.
Koszyk z przodu, można domontować lampkę, ma frędzelki na kierownicy, zaczepkę na przeciwkradzieżową. Oczywiście są błotniki przeciwko błotu i wodzie z kałuży, jeżeli wjedziemy. Białe siodełko ze sztucznej skóry, ale niezniszczone. Jest i tutaj uchwyt, wzmacniany jest koszyk, można zapakować wodę, chusteczki do mycia rąk, banana, lalki, wszystko, co sobie dziewczynka wymarzy, może sobie przewieźć. Osłona na łańcuch zapobiega ubrudzeniu spodni długich przez smar. Oczywiście trzeba regularnie smarować łańcuch w rowerze. Opony szesnastki idealnie się sprawdzają na zarówno miasto, ścieżki rowerowe, takie kamyczki, jak i błoto. Bardzo fajny rower.